Trzymaj, trzymaj, trzymaj. Trzeba ich jakoś zabić. Musimy ich zraszować, Imo.
To ja piję soczek też.
Dead jeden, dead jeden.
Chill, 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 chill. Jak się soczek wyleczy. Jest swój wall czy nie? Ten metalowy tam.
Nie, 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 chyba. Możemy na niego wybiec, dawaj.
Daj go podmienimy.
Ja jestem dead. To Synx jeszcze, ja pierdzielę!
I to też. Chciałem tą ścianę podmienić, a nie wybiec na niego.
A mieliśmy 2 na 1, dwóch full, full HP, nie? To po co podmieniać mu ściankę?
No, żeby się właśnie tak nie stało, że po pompie daj tyle.
Aaaa!